Skrzetuski zwrócił się do pana Zagłoby. A wy, ojcze, pójdziecie z nami, czyli też Helenie zechcecie do puszczy towarzyszyć. Ja? Odpowiedział pan Zagłoba. Czy pójdę? Chyba by mi nogi korzenie w ziemię puściły. Wtedy bym nie poszedł. A i to jeszcze prosiłbym kogo, żeby mnie wykarczował. Tak mi się chce szwedzkiego mięsa znowu pokosztować, jak wilkowi baraniny. A! Szelmy, pludraki, pończoszniki. Pchły im po łydkach inkursje czynią, więc nogi ich swędzą i przez to w domu siedzieć nie mogą, jeno do cudzych krajów lezą. Znam ja ich, takich synów, bom jeszcze pod panem Koniecpolskim przeciw nim czynił. A chcecie waszmościowie wiedzieć, kto wziął w jasyr Gustawa Adolfa? To się nieboszczyka pana Koniecpolskiego spytajcie. Nic więcej nie powiem. Znam ja ich, ale i oni mnie znają. Nie może być inaczej, tylko się szelmy zwiedzieli, że Zagłoba się zestarzał. Tak? Poczekajcie, zobaczycie go jeszcze. Panie, panie wszechmogący, czemuś to tak tę nieszczęsną Rzeczpospolitą rozgrodził, że wszystkie świnie sąsiedzkie włażą do niej teraz i trzy najlepsze prowincje już spyskały. Ot co jest? Ba, ale któż temu winien, jeśli nie zdrajcy? Nie wiedziała zaraza kogo brać i zacnych ludzi pobrała, a zdrajców zostawiła. Dajże Boże jeszcze raz powietrze na pana wojewodę poznańskiego i na kaliskiego, a zwłaszcza na Radziejowskiego, z całą rodziną. A jeśli chcesz więcej obywatelów piekłu przysporzyć, to poślij wszystkich tych, którzy one kapitulację pod ujściem podpisali. Zestarzał się Zagłoba? Zestarzał? Zobaczycie. Ja nie, radźmy prędzej co czynić, bo już bym chciał na końskim grzbiecie siedzieć. Pewnie, że trzeba radzić, gdzie iść. Na Ukrainę do hetmanów ciężko się przedostać, bo ich tam nieprzyjaciel odciął od Rzeczypospolitej i tylko do Krymu mają wolną drogę. Szczęście, że teraz Tatarzy po naszej stronie. Wedle mojej głowy trzeba nam będzie do króla do Warszawy ruszyć. Pana kochanego bronić. Byle był na to czas, odrzekł Stanisław. Król jegomość musi tam na gwałt zbierać chorągwie i wprzód nim przyjdziemy, na nieprzyjaciela pociągnie. A może i spotkanie już nastąpi. I to być może. Jedźmy tedy ku Warszawie byle spiesznie, rzekł Zagłoba. Posłuchajcie, wać panowie. Prawda, że nasze imiona groźne są nieprzyjacielowi, ale przecie we trzech niewiele wskóramy, więc ja bym radził tak. Skrzyknijmy szlachty na ochotnika ile się da, żeby tak choć z chorągiewkę panu przyprowadzić. Łatwo ich do tego namówimy, bo i tak muszą ruszyć, gdy przyjdą wici na pospolite ruszenie. Więc im to wszystko jedno. A powiemy, że kto przed wiciami dobrowolnie stanie, miłą panu rzecz uczyni. Z większą siłą więcej można będzie sprawić i przyjmą nas z otwartymi rękoma.
Nie dziw się, waszmość, moim słowom, rzekł pan Stanisław, ale po tym, com widział, takiego do pospolitego ruszenia nabrałem wstrętu, że wolę sam iść, niżeli z tłumem ludzi wojny nieznających. To waszmość nie znasz tutejszej szlachty. Tu jednego takiego nie upatrzysz, któren by w wojsku nie sługiwał. Wszystko ludzie doświadczeni i dobrzy żołnierze. Chyba że tak. Zaś miałoby być inaczej? Ale poczekajcie no. Jan to już wie, że gdy raz pocznę głową robić, to mi sposobów nie brak. Dlatego w wielkiej żyłem konfidencji z wojewodą ruskim, księciem Jeremim. Niech Jan zaświadczy, ile razy ten największy w świecie wojownik szedł za moją radą i zawsze na tym wygrywał. Mówcie no, ojcze, co chcecie powiedzieć, bo czasu szkoda, rzekł Jan. Co chciałem powiedzieć? Oto co chciałem powiedzieć. Nie ten broni ojczyzny i króla, kto się króla za poły trzyma, ale ten, kto nieprzyjaciela bije. A bije ten najlepiej, kto pod wielkim wojownikiem służy. Po co mamy na niepewne do Warszawy chodzić, kiedy król jegomość właśnie może już do Krakowa, do Lwowa albo na Litwę wyjechał? Ja waszmościom radzę, abyśmy bez zwłoki udali się pod chorągwie hetmana wielkiego litewskiego, księcia Janusza Radziwiłła. Szczery to pan i wojenny. Chociaż go o pychę pomawiają, pewnie nie będzie on przed Szwedami kapitulował. To przynajmniej wódz i hetman, jak się należy. Ciasno tam będzie, prawda, bo z dwoma nieprzyjaciółmi robota, ale za to pana Michała Wołodyjowskiego zobaczymy, który w kompucie litewskim służy. I znów po staremu do kupy się zbierzem jako za dawnych czasów. Jeżeli niedobrze radzę, niechże mnie pierwszy Szwed za rabcie w jasyr poprowadzi. A kto wie, a kto wie, odrzekł żywo Jan. Może tak będzie najlepiej? I jeszcze Halszkę z dziećmi po drodze odprowadzimy, bo właśnie przez puszczę przyjdzie nam jechać. I w wojsku, nie między pospolitakami będziem służyli, dodał Stanisław. I będziem się bić, nie sejmikować, ani kury po wsiach i twarogi wyjadać. Waszmość to widzę nie tylko w wojnie, ale i w radzie prym możesz trzymać, rzekł pan Stanisław. Co? Ha! Istotnie, istotnie, rzekł Jan. Najlepsza to rada. Po staremu kupą z Michałem pójdziemy. Poznasz, Stanisławie, największego żołnierza w Rzeczypospolitej i przyjaciela mego szczerego, brata. Pójdźmy teraz do Halszki powiedzieć jej, żeby się też w drogę szykowała. A za wie ona już o wojnie? Zapytał pan Zagłoba. Wie, wie, bo przy niej najpierwej Stanisław opowiadał. Cała we łzach, nieboga. Ale gdym jej rzekł, że trzeba iść, zaraz mi powiedziała, idź.
Chciałbym jutro już ruszyć, zakrzyknął Zagłoba. To też wyruszymy jutro. I to do dnia, rzekł Jan. Ty, Stanisławie, musisz być fatigatus wielce po drodze, ale do jutra wywczasujesz się, jak będziesz mógł. Ja dziś jeszcze konie wyślę z pewnymi ludźmi do Białej, do Łosic, do Drohiczyna i do Bielska, żeby wszędzie świeże były na przeprzążkę. A za Bielskiem puszcza tuż. Wozy z zapasami wyjdą także dzisiaj. Żal z kochanego kąta ruszać w świat, ale wola boska. Tym się pocieszam, że o żonę i dziadki będę bezpieczny, bo puszcza najlepsza to w świecie forteca. Chodźcie, waszmościowie, do domu, bo czas się ekspedycją zająć. Poszli. Pan Stanisław, zdrożony wielce, ledwie się posiliwszy i napiwszy, zaraz spać poszedł. A pan Jan z panem Zagłobą zakrzątnęli się około wyprawy. I że ład był u pana Jana wielki, więc wozy i ludzie ruszyli tegoż jeszcze wieczora na noc, a nazajutrz dzień pociągnęła za nimi kolaska, w której siedziała Helena z dziećmi i jedna stara panna, rezydentka. Pan Stanisław, pan Jan wraz z 5 pachołkami jechali konno koło kolaski. Cały orszak posuwał się żywo, bo po miastach świeże konie czekały. Tak jadąc i nie wypoczywając nawet nocami, piątego dnia dojechali do Bielska, a szóstego pogrążyli się już w puszcze od strony Hajnowszczyzny. Objęły ich wraz mroki olbrzymiego boru, który podówczas kilkadziesiąt mil kwadratowych okrywał, łącząc się z jednej strony pasmem nieprzerwanym aż hen z Puszczą Zielonką i Rogowską, z drugiej z pruskimi borami. Żaden najezdnik nie deptał nigdy nogą tych ciemnych głębin, w których człek nieobeznany mógł zabłądzić i błąkać się wkoło, aż póki nie padł z wysilenia lub nie poszedł na łup drapieżnym zwierzętom. Nocami odzywały się tu ryki żubrów i niedźwiedzi wraz z wyciem wilków i beczeniem chrapliwym rysiów. Niepewne drogi wiodły wśród gęstwy lub gołoborza obok zwałów, wykrotów, bagien i straszliwych śpiących jeziorek do rozrzuconych wsi budników, smolarzy i osaczników, którzy częstokroć przez całe życie nie wychylali się z puszczy. Do Białowieży tylko samej prowadził szerszy gościniec przezywany Suchą Drogą, którą królowie jeździli na łowy. Tędy też od strony Bielska i Hajnowszczyzny jechali Skrzetuscy. Pan Stabrowski, łowczy królewski, stary samotnik i kawaler, siedzący ustawicznie jak żubr w puszczy, przyjął ich z otwartymi rękami. Dzieci zaś mało nie zdusił w pocałunkach. Żył bowiem tylko z osacznikami, szlacheckiej twarzy nie widując, chyba wtedy, gdy dwór zjechał na łowy. On to zawiadował całym gospodarstwem myśliwskim i wszystkimi smolarniami puszczy. Wielce się strapił wieścią o wojnie, o której się dopiero z ust pana Skrzetuskiego dowiedział.
Częstokroć bowiem tak bywało, że w Rzeczypospolitej paliła się wojna, umierał król, a do puszczy wieść o tym nawet nie dochodziła. Dopiero pan Łowczy przywoził nowiny, gdy od pana podskarbiego litewskiego wracał, któremu raz do roku rachunki z puszczańskiego gospodarstwa obowiązany był składać. Nudno tu będzie, bo nudno, mówił pan Stabrowski do Heleny. Ale przespiecznie, jakby nigdzie na świecie nie było. Żaden nieprzyjaciel nie przedrze się przez tę ścianę, a choćby i próbował, to by mu osacznicy wszystkich ludzi w lot wystrzelali. Łatwiej Rzeczpospolitą całą zawojować, czego Boże nie daj, niż puszczę. 20 lat już tu żyję, a i ja jej nie znam, bo są miejsca, gdzie dostąpić nie można i gdzie zwierz tylko mieszka. A może i złe duchy mają swoje stacje, do których się przed głosami dzwonów kościelnych chronią? Ale my żyjemy po Bożemu, bo we wsi jest kaplica, do której ksiądz z Bielska raz na rok zjeżdża. Będzie wam tu jak w niebie, jeśli nuda nie dokuczy. Za to drzew na opał nie zbraknie. Pan Jan rady był z całej duszy, że takie schronisko dla żony wynalazł. Ale próżno go pan Stabrowski zatrzymywał i ugaszczał. Przenocowawszy tylko, ruszyli rycerze nazajutrz świtaniem, na wskróś puszczy w dalszą drogę, prowadzeni w labiryncie leśnym przez przewodników, których pan łowczy dostarczył. Gdy pan Jan Skrzetuski ze stryjecznym Stanisławem i panem Zagłobą po uciążliwej drodze z puszczy przybyli wreszcie do Upity, pan Michał Wołodyjowski mało nie oszalał z radości, zwłaszcza że dawno już nie miał o nich żadnej wieści. O Janie zaś myślał, że znajduje się z chorągwią królewską, której porucznikował na Ukrainie u hetmanów. Brał ich też z kolei w ramiona i wyściskawszy, znowu ściskał i ręce zacierał. A gdy mu powiedzieli, że pod Radziwiłłem chcą służyć, uradował się jeszcze bardziej na myśl, że nieprędko się rozłączą. Chwała Bogu, że do kupy się zbieramy, starzy Zbaraszczykowie, mówił. Człowiek i do wojny większą ma ochotę, gdy czuje konfidentów koło siebie. To była moja myśl, rzekł pan Zagłoba, bo oni do króla chcieli lecieć. Ale ja im powiedziałem, a czemu to nie mamy sobie z panem Michałem starych czasów przypomnieć? Jeśli nam Bóg tak poszczęści, jak z kozakami i Tatarami szczęścił, to nie jednego Szweda wkrótce mieć będziem na sumieniu. Bóg waści natchnął tą myślą, rzekł pan Michał. Ale to mi dziwno, rzekł Jan, żeście o ujściu i o wojnie już wiedzieli. Stanisław ostatnim końskim tchem do mnie przyjechał, a my tak samo tu jechali, myśląc, że pierwsi będziem nieszczęście zwiastować. Musiała przez Żydów wieść tutaj przyjść, rzekł Zagłoba, bo oni zawsze wszystko najpierwsi wiedzą i taka między nimi korespondencja, że jak któren rano kichnie w Wielkopolsce, to już wieczorem mówią mu na Żmudzi i na Ukrainie na zdrowie.
Nie wiem, jak to było, ale od 2 dni wiemy, rzekł pan Michał. I konsternacja tu okrutna. Pierwszego dnia jeszcześmy nie bardzo wierzyli, ale drugiego już nikt nie negował. Co więcej wam powiem, jeszcze wojny nie było, a rzekłbyś, ptaki o niej śpiewały w powietrzu, bo wszyscy naraz i bez powodu poczęli o niej gadać. Nasz książę wojewoda musiał się też jej spodziewać i coś przed innymi wiedzieć, bo się kręcił jak mucha w ukropie i w ostatnich czasach do Kiejdan przyleciał. Zaciągi od 2 miesięcy z jego rozkazu czyniono. Zaciągałem ja, Stankiewicz i niejaki Kmicic, chorąży orszański, który, jako słyszałem, już gotowuśką chorągiew do Kiejdan odprowadził. Ten się najpierwej z nas wszystkich uwinął. Znasz-że ty, Michale, dobrze księcia wojewodę wileńskiego? Pytał Jan. Jak go nie mam znać, kiedym całą wojnę teraźniejszą pod jego komendą odbywał? Co wiesz o jego zamysłach? Zacny to pan? Wojownik jest doskonały. Kto wie, czy po śmierci księcia Jeremiego w Rzeczypospolitej nie największy. Pobili go, prawda, teraz, ale miał 6000 wojska na 80. Pan podskarbi i pan wojewoda witebski okrutnie go za to potępiają, mówiąc, iż przez pychę to z tak małą siłą się porwał na ową niezmierną potęgę, ażeby się z nimi wiktorią nie dzielić. Bóg raczy wiedzieć, jak było, ale stawał mężnie i sam życia nie szczędził. A ja, którym na wszystko patrzył, tyle tylko powiem, iż gdybym miał dosyć wojska i pieniędzy, noga nieprzyjacielska by z tego kraju nie uszła. Tak myślę, że szczerze on się teraz weźmie do Szwedów i pewno ich tutaj nie będziem czekać, ale do Inflant ruszymy. Z czegoż to suponujesz? Z 2 powodów. Raz, że książę będzie chciał reputację swą, nieco po cybichowskiej bitwie zachwianą, poprawić. A powtórę, że wojnę kocha. Tak jest, rzekł Zagłoba. Znam ja go z dawna, bośmy razem w szkołach byli i pensa za niego odrabiałem. Zawsze się kochał w wojnie i dlatego lubił ze mną lepiej niż z innymi kompanię trzymać, bo ja także wolał konia i dzitkę niż łacinę. Z pewnością, że to nie wojewoda poznański, z pewnością, że to zgoła inny człowiek, rzekł pan Stanisław Skrzetuski. Wołodyjowski począł go wypytywać o wszystko, co się pod Ujściem zdarzyło i za czuprynę się targał, słuchając opowiadania. Wreszcie, gdy pan Stanisław skończył, rzekł. Masz waszmość słuszność. Nasz Radziwiłł do takich rzeczy niezdolny. Pyszny on jak diabeł. I zdaje mu się, że w całym świecie większego rodu od Radziwiłłowskiego nie ma, prawda? Oporu on nie znosi, prawda? I na pana podskarbiego Gosiewskiego, zacnego człeka, oto zagniewan, że ten nie skacze, jak mu Radziwiłły zagrają. Na króla jegomości także krzyw, że mu buławy wielkiej litewskiej dość prędko nie dał. Wszystko to prawda. Jak i to, że woli w bezecnych błędach kalwińskich żyć, niż do prawdziwej wiary się nawrócić. Że katolików gdzie może ciśnie, że zbory heretykom stawia. Ale za to przysięgnę, że wolałby ostatnią kroplę swojej pysznej krwi wytoczyć, niż taką kapitulację jak pod Ujściem podpisać.
Będziem mieli wojny w bród, bo nie skryba, ale wojownik będzie nam hetmanił. W to mi graj, rzekł Zagłoba. Niczego więcej nie chcemy. Pan Opaliński skryba. I zaraz się pokazało, do czego zdatny. Najpodlejszy to gatunek ludzi. Każdy z nich, niech jedno pióro z kupra gęsi wyciągnie, to zaraz myśli, że wszystkie rozumy pojadł. I taki syn innym przymawia. A jak przyjdzie do szabli, to go nie masz. Sam za młodu rytmy układałem, żeby białogłowskie serca kaptować. I byłbym pana Kochanowskiego w kozi róg z jego fraszkami zapędził, ale potem żołnierska natura wzięła górę. Przy tym jeszcze i to wam powiem, rzekł Wołodyjowski, że skoro się tu szlachta ruszy, to się kupa ludzi zbierze. Byle pieniędzy nie zabrakło, bo to rzecz najważniejsza. Na Boga, nie chcę pospolitaków, zakrzyknął pan Stanisław. Jan i jegomość pan Zagłoba znają już mój sentyment. A waszmości powiem, że wolę być ciurą w regularnej chorągwi niż hetmanem nad całym pospolitym ruszeniem. Tutejszy lud mężny, odrzekł pan Wołodyjowski, i bardzo sprawny. Mam tego przykład z mego zaciągu. Nie mogłem pomieścić wszystkich, którzy się garnęli, a między tymi, których przyjąłem, nie masz i jednego takiego, co by poprzednio nie służył. Pokażę waszmościom tę chorągiewkę i upewniam, że gdybyście nie wiedzieli ode mnie, to byście nie poznali, że to nie starzy żołnierze. Każden bity i kuty w ogniu jak stara podkowa, a w szyku stoją jako triari rzymscy. Nie pójdzie z nimi tak łatwo Szwedom, jak pod ujściem z Wielkopolanami. Mam nadzieję, że to Bóg wszystko jeszcze odmieni, rzekł Skrzetuski. Mówią, że Szwedzi dobrzy pachołkowie, ale przecie nigdy nie mogli naszym wojskom komputowym wytrzymać. Biliśmy ich zawsze, to już wypróbowana rzecz. Biliśmy ich nawet wtedy, gdy im przywodził największy wojownik, jakiego kiedykolwiek mieli. Co prawda, to okrutniem ciekawe, co też umieją, odpowiedział pan Wołodyjowski. I gdyby nie to, że dwie inne wojny jednocześnie ojczyznę gnębią, wcale bym się o tę szwedzką nie rozgniewał. Próbowaliśmy i Turków, i Tatarów, i Kozaków, i Bóg wie nie kogo. Godzi się teraz Szwedów popróbować. W koronie z tym tylko może być kłopot, że wszystkie wojska z hetmanami na Ukrainie zajęte. Ale tu widzę już, co się stanie. Oto książę wojewoda dotychczasową wojnę panu podskarbiemu Gosiewskiemu, hetmanowi polnemu zostawi, a sam się Szwedami szczerze zajmie. Ciężko będzie, prawda? Wszelako miejmy nadzieję, że Pan Bóg pomoże. Jedźmy tedy nie mieszkając do Kiejdan, rzekł pan Stanisław. Dostałem też rozkaz, żeby chorągwiew mieć w pogotowiu, a samemu się w 3 dniach w Kiejdanach stawić, odpowiedział pan Michał. Ale muszę też waściom ten ostatni rozkaz pokazać, bo już z niego znaczno, że tam książę wojewoda myśli o Szwedach.